Cześć! W dzisiejszym odcinku krótka prezentacja kilku latarek na czarną godzinę. Od 2 dni gorąco w mediach na temat tego, że rząd niemiecki zaleca swoim obywatelom robienia zapasów wody i żywności na co najmniej 10 dni. Stąd też pomysł na prezentację tych latarek. Dorzuciłem w ostatniej chwili taki breloczek, a dlatego, że on jest bardzo tani, naprawdę bez problemu ładuje się za pomocą promieniowania słonecznego, tak samo jak i te dwie latarki. Można założyć sobie gdzieś, przyczepić do kluczy i w razie czego zawsze mamy awaryjne źródło światła. Ten breloczek mamy już w domu chyba z 2 lata, ta guma się robi taka trochę lepka, jeżeli to tak można określić, i naprawdę nieraz się przydaje. Nie jestem jakimś prepersem, żeby proponować nie wiadomo jakie rzeczy, ale uważam, że zapasowe źródło światła zawsze w domu może się przydać. Może się zdarzyć sytuacja, że zostaną uszkodzone linie energetyczne i zostaniemy bez oświetlenia. No jeżeli to będzie godzina, dwie, to będzie to tylko atrakcja, natomiast gorzej, jeżeli tego oświetlenia nie będzie powiedzmy przez kilka dni. Albo na przykład noc zastanie nam gdzieś tam nas w samochodzie czy na jakiejś wycieczce i wtedy takie źródło światła się przyda. Oprócz tego, że te latarki ładują się za pomocą promieniowania słonecznego i rzeczywiście bardzo ładnie się ładują, wystarczy je gdzieś tam w ciągu dnia wystawić na promieniowanie słoneczne, naładują się. Mają każda z nich korbkę. Tą najmniejszą przedstawiam dlatego, że można ją kupić naprawdę też za bardzo niewielkie pieniądze w sklepie sportowym i też jest taka w sumie breloczkowata, także może być schowana w różnych miejscach, przyczepiona i nie będzie zawadzała, przeszkadzała swoim gabarytem. Natomiast te już są większe. Lubię takie, które można gdzieś zawiesić. Oczywiście można je także naładować, pokręcić tam ileś minut i znowu możemy jakiś czas sobie poświecić. Jak one świecą? Za chwileczkę wezmę, zgaszę oświetlenie, ustawimy inaczej kamerę i zrobimy krótki test świecenia. Ta największa latarka, mimo właśnie, że największa, świeci najsłabiej z nich wszystkich. Można to zobaczyć. A ta mała najmocniej. Zobaczymy, jak długo będą świeciły. Uruchomię je. Raz, dwa i trzy. I zobaczymy, na ile wystarczy energii w akumulatorach.
Zmieniłem ustawienie kamery, żeby lepiej było widać, jak one świecą. Ta ma najbardziej skupiony promień światła, ta taki troszkę szerszy, a najszerzej świeci ta malutka latarka. To widać, jak teraz je razem będę oddalać od ściany. No i zobaczymy, kiedy nam zgasną. Po 20 minutach mała latarka praktycznie już zgasła. Świeci się tak byle, byle jak. Pozostałe dwie świecą tak, jak świeciły. Czekamy więc dalej. Po 3 godzinach od włączenia siada kolejna latarka. Jeszcze świeci, ale już tak coraz mniej. Ta, która świeciła najmocniej, jeszcze całkiem, całkiem świeci. W międzyczasie pobawiłem się trochę tą małą, pokręciłem gałeczką i proszę bardzo, można świecić na nowo. Ale czekamy, kiedy rozładuje się ta latarka. Trzecia latarka działa już 6 godzin. Wyraźnie osłabła, także to już jest jej koniec. Jeszcze przez chwilkę można by coś tam zobaczyć w ciemnościach, ale wymagałaby już podładowania. Także możemy test uznać za zakończony. Jak widzicie, ja swoje latarki wstawiłem już na ładowanie. Jutro ma być ładna pogoda, to nie będę musiał kręcić korbką. Jestem bardzo zadowolony z tej latarki, szczególnie z jej czasu pracy. Czy Wam się takie przydadzą, to oczywiście musicie zadecydować sami. A ja zapraszam do komentowania filmu, do subskrybowania kanału, do podniesienia łapki w górę, jeżeli film się podobał, i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!